Tak, szkoła! Szkoła!
Tak, szkoła! Lekcje się zaczynają. Mamy nową uczennicę. Przyjdź i przedstaw się. Cześć, mam na imię Liza i mam 8 lat.
Cześć, Liza!
Fajnie was poznać.
Miło cię poznać! Miło cię poznać!
Zaczniemy od matematyki. Proszę bardzo. Dobrze, kochani, ile to jest 1 plus 1?
O, proszę pani, to jest 2.
Dobrze, Jason. Liza, ile to jest 2 plus 2? Nie wiem. Wyjaśnić to muszę.
Pomogę Lizie. Proszę pani, mogę jabłka?
Tak, oczywiście, weź. Co robisz, Jason?
Liza, nauczę cię na jabłkach. Ile to jest tutaj? A tu? 2. No więc jak połączymy, to ile mamy razem?
4.
Dobrze, Liza, tak jest.
Dobra praca zespołowa. Ostatnie. Ile to jest 3 plus 3 i 4 plus 4?
6 i 8.
Super! Dobrze, kochani, daliście radę. Czas na przerwę.
Gotowy, Jason? Tak, jestem gotowy. Hej, Jason, chcesz pograć? Pewnie, że chcę. Hej, gdzie jest nowa uczennica Liza? Dobre pytanie. Może powinna z nami pobawić się?
Hej, kochani, mogę dołączyć?
Oczywiście, chodź.
Chcę się pobawić z wami.
Pewnie, chodź.
Będziemy przyjaciółmi? Dobrze.
Chcesz się zaprzyjaźnić?
Pewnie, że chcę. Ale fajnie. Uwielbiam szkołę. Koniec przerwy, dzwonek.
Jesteśmy gotowi, nauczycielko.
Czas na kalambury. Kto chce być pierwszy? Ja, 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 ja! Ja! Dobrze, ty pierwszy.
Tak. To jest zielone jabłko. Mój ulubiony owoc jest bardzo pyszny i zdrowy. Na przykład Pyszny. Powinniście zawsze jeść jabłka.
Dziękuję za interesującą lekcję. Możesz usiąść.
Dziękuję.
Liza, twoja kolej. Tak, moja kolej. Mam fajnego dinozaura, który się rusza. Aaaa! Aaaa! Dziękuję, Lisa, za zaprezentowanie.
Dzięki!
Dziękuję. Czas na test. Test, test, test!
O nie! O nie!
O tak, test! Jesteście gotowi? Gotowi? Tak, tak! Start!
Skończyłem! Skończyłem też!
Skończyłam! Sprawdzę wasze prace. Jason, super. Piątka. Dzięki. Dzięki. Dobrze. Świetnie. Piątka.
Dziękuję!
Sprawdzę twoją. Super. I piątka też. Dziękuję. Uwielbiam dawać dobre oceny. Wszyscy dali dzisiaj radę. Uważajcie na to, żeby robić zawsze jak najlepiej w szkole. Szkoła jest ważna. I zabawna.
I zabawna!
Obejrzyjmy TV.
Obejrzyjmy TV! Nie. Nie. Pobawmy się na zewnątrz.
Tak, oglądanie telewizji jest nudne. Na zewnątrz fajniej.
Chodźmy! Co robimy na zewnątrz?
Może sporty jakieś.
Koszykówka!
Chodźmy. Koszykówka. Jesteś dobry w kosza, Jason? O, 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 o! O, o.
O, o!
O nie.
O nie.
O. O nie. Jason, nie jesteśmy dobrzy w kosza, co nie?
Hej, a może pójdziemy na trening w kosza?
Świetny pomysł, zadzwonimy do Sary. Halo?
Mówi Sara.
Możemy przyjść na trening koszykówki dzisiaj?
Oczywiście. Chodźcie.
O, chodźmy!
Hej, kochani! Dzięki, że dołączyliście. Mam piłkę. Dobra. No i zaczynamy tutaj.
Dobra.
Praktyka numer 1. Kontrolujcie piłkę. To bardzo ważne. Musicie kontrolować piłkę. Wasza kolej.
Nie wyszło.
Dobra robota, ale teraz skupcie się na piłce. Jeszcze raz.
Dobrze, trenerko. Dobrze, chodźmy.
Tak.
Super.
Świetnie!
Tak, jestem już lepszy w koszykówkę.
Ćwiczenie numer 2. Trafcie do kosza.
Dobrze, trenerko.
Raz, dwa. O! Nie trafiłem. Dawaj, Jason.
I... Nie trafiłem.
Teraz skoncentrujcie się i spróbujcie jeszcze raz.
Dobra.
Dobra.
Dacie radę!
Spróbuję. Yeah! Tak.
Moja kolej.
Jason, dawaj, dawaj.
Tak, trafiłem. Tak.
Dobrze.
Dobra robota, kochani. Teraz gramy mecza 1 na 1. Proszę!
Dobra, dawaj. 3, 2, 1, go! Ho, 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 mam piłkę. Ho, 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 u, ho, stój, stój. Ho. Wow, Jason trafił! Tak!
Tak, udało się.
Dobrze, Jason, jesteś dobry. Dobry jesteś.
Tak, świetnie, kochani. Daliście obaj radę. Ćwiczcie koszykówkę i będziecie perfekcyjni.
Dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.